Witam Was, moi drodzy, w mojej kuchni. Dzisiaj coś fajnego, bo to będą delikatne, wspaniałe, kolorowe przede wszystkim owoce w jeszcze bardziej delikatnym, a jednocześnie chrupiącym cieście. Zobaczcie, jakie składniki są potrzebne, a najważniejszym z tego wszystkiego będzie piękny, czerwony arbuz. Ktoś z Was kiedykolwiek robił arbuza w cieście? Zobaczcie, jaki piękny, soczysty plaster wspaniałego arbuza, ale mam też banany. One nie będą takie kolorowe, wiecie, jak wygląda banan w środku, ale tutaj mam jeszcze, zobaczcie, pomarańczową, piękną brzoskwinię, żółte, cudowne ananasy, no i zielone kiwi. To wszystko będziemy robić w cieście opartym na mące kukurydzianej, na jajach i będziemy też stosować mąkę pszenną. No już działamy. Ja teraz przygotuję wszystkie owoce i za chwilę zobaczcie, jak one pięknie wyglądają podzielone. Jednak zanim zacznę działać z owocami, włączę jeszcze olej na jakieś sto siedemdziesiąt stopni. No zobaczcie, moi drodzy, jak to pięknie wygląda. Tak jak mówiłem, wszystkie kolory tęczy, no może przesadzam trochę, ale cudowne są. A tu już przygotowałem dla Was yy, <laughs> trzy kubeczki. Po co one są? Za chwilę zobaczycie. W zasadzie bez tych kubeczków bym się obszedł. Z tym, że ja wybijam białka do naszego pojemnika, w którym będziemy robić ciasto, a do każdego kubeczka wrzucę żółtko. Teraz na razie do jednego z kubeczków wsypę cztery łyżeczki cukru, albo pięć nawet. No i kręcimy kogiel-mogiel po prostu. Ale to tak naprawdę to tak produkt uboczny naszego smażenia e, przecudnych owoców. To właśnie wychodzi kogiel-mogiel. Możemy go tak samo polać później owoce, żeby były na przykład kiwi. Ono nie jest zbyt słodkie. Akurat spróbowałem, każdego trochę spróbowałem. No i kręcę, kręcę szybko, żebym mógł sobie później smacznego kogla mogla podjeść. Do białek wrzucam szczyptę soli. Po pierwsze będzie ciasto lekko słone, a po drugie lepiej nam się ubiją. I mikserem ubijamy na sztywną pianę. Dobra, cudowna pianka. No i co robimy? Wsypujemy całą mąkę kukurydzianą. Nie tą zwykłą, tylko kukurydzianą. Lekko na wolnych obrotach, a na początek ręcznie przemieszam to. Tak. I teraz dolewamy po trosze wody, aż zrobi nam się taka gęsta śmietankowa masa. Pamiętajcie, na małych obrotach tutaj nie szalejemy, żeby nam wszystko nie mocno nie siadło. Sprawdźmy, jak to wygląda. To nie jest lejące, zobaczcie, to się rwie. Musimy jeszcze troszkę wody dodać, jeszcze pomiksować. Taką odrobinę. Dobra, będzie dobrze. Muszę Was w tym miejscu ostrzec, że mąka kukurydziana nie działa tak samo jak mąka pszenna. Ona się tak nie rozpuszcza, nie pęcznieje. Jest innej konsystencji, jest bardziej e, sucha, bardziej taka szorstka, bym powiedział. I ona nie zrobi nam takiego cudownego, lejącego ciasta naleśnikowego, ale tak jak teraz będzie fantastycznie, ponieważ ona nadaje kruchość ciastu. Moi drodzy, olej jest gorący, ciasto gotowe, yy, owoce czekają, no to ciach. Najpierw zaczniemy od arbuza, zobaczymy, jak on nam to fajnie wyjdzie. Obtaczamy go całego w mące pszennej.
Tak, żeby był piękny i suchutki po wierzchu. Pamiętajcie, wszystkie końce muszą być otoczone. Wrzucamy do ciasta. Patyczkiem sobie tutaj pomagam. Nadziewam to na patyczek i do oleju. Ciach! I już się smaży. Idziemy następnego szybciutko. Zobaczcie, nawet nam tam nie skwierczy za mocno, a to dlatego, że wszystko jest cudownie obtoczone i wody z niego nie wypływa. O, zobaczcie, jak pięknie się smażą. Zaczynają nam tutaj trochę wariować w tym oleju, ale naprawdę nic się nie należy przejmować. Smażymy około dwóch trzech minut. To jest wszystko, co trzeba im, żeby tylko skórka zarumieniła się. Wyjmijmy. Zobaczymy, jak wyglądają. O, w zasadzie to za chwilę będę wyciągał. Już naprawdę dwie minutki minęło. <laughs> Zobaczcie, jakie fantastyczne. Czerwony przebija z nich. No tak, przecież to arbuz. Ale my tak smażymy wszystkie inne owoce i zaraz kończymy, będziemy jeść. Moi drodzy, zobaczcie, właśnie tak wygląda nasz przepiękny zestaw owoców w cieście. No, najpiękniej oczywiście wygląda arbuz. Cudowna sprawa. Brzoskwinki, już też mi ślinka cieknie. Tutaj mamy oczywiście ananas. No i kiwi. Kiwi się niestety troszeczkę odbarwia przy tej robocie, ale tak właśnie to podajcie i wszyscy będą zaciekawieni, czy to są galaretki? Co to jest? A później dopiero jak już sobie lekko podjedzą, posmakują, to możecie podać wszystko razem w cieście, posypać na przykład jeszcze cukrem, pudrem i to jest wspaniałe, a ja muszę to szybko spróbować. No koniecznie, ponieważ e, <laughs> to mnie bardzo kusi. Zacznę oczywiście od arbuza, bo jestem bardzo ciekaw smaku, jak on się zachowuje, jaki ma smak taki arbuz smażony w cieście. Już hapsa. On już ostygł, więc nie trzeba się tym e, szczególnie przejmować. O kurczę. Wspaniałe. Dosłownie kompozycja tego ciasta doskonała. Ten arbuz słodziutki, yy, taki soczysty, jak to arbuz oczywiście. I na tą słodkość przegryzę sobie teraz odrobiną kiwi. Mmm. Tutaj znowu mamy smak wręcz agrestowy. Cudownie się usmażyło, jest kwaskowe i fajnie. A tutaj jeszcze mam brzoskwinkę oczywiście. Zobaczmy. Pomyłka, to nie była brzoskwinia, tylko ananas, a też jest przepyszny. Ananas w cieście, znacie to. O kurczę, ale to wszystko fajne. Muszę szybko brzoskwinię spróbować. Mmm. Brzoskwinia z syropu i ciasto, super sprawa. No i na końcu to najważniejsze, którego się nie da przekroić, ale jest przepyszne na pewno. To jest banan, który się świetnie w środku skarmelizował. No i ciaps. Mmm. To jest cud. Przepyszne ciasto, przepyszne owoce. Szukajcie takich przepisów na moim YouTubie. Zobaczcie, co mam do powiedzenia na Facebooku. Tam mogę różne rzeczy napisać i wy możecie tam napisać do mnie. Szukajcie też mojej strony internetowej środa gotuje kropka p l. Tak ma być. Takie dobre potrawy Środa Gotuje. Cześć! A jeszcze trzeba dodać przecież, że mam kogiel mogiel. I co chcę z nim zrobić? Zjeść. Mm.